No nie, mam teksturpaka S A. Dobra, G. Ej, w ogóle na tym kosmosie naszym ktoś jeszcze gra?
Jedno sklejonego? Nie wiem, grałem z cztery osoby.
No.
Ja sobie zapomniałem znowu zaczarować miecza, widzisz, jaką ja mam sklerozę? La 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 la. Zobaczę tego lepiej teksturpaka, bo mama zobaczy.
No i tak. Proszę, no włącz się! Skurwysynu.
Mama zobaczy tego teksturpaka, to lepiej nie.
Jakiego?
Mama prawie gołą babę. Jako voice. O dobra, jestem fajny teksturpak.
Rudy będzie buchał, Rudy będzie ruchał, Rudy będzie buchał, o nie, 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 nie jest. Rudy będzie buchał, Rudy będzie...
Zależy kogo i co.
No kurwa!
Ponimajesz?
No włącz się, czemu to się nie chce odpalić?
Ej, zależy kogo i co, nie? Jak on tam nic nie ma.
Ja pierdolę. Hmm, nie, pierdolę, to ja pierdolę. YouTube.
Dawaj mi go tutaj to kratki.
Kuźwa, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie to. Moją piosenkę mi dawaj. No.
Dobra, dawaj, dawaj, Kasti, dawaj, dajesz, dajesz, dajesz. Bij mnie, bij mnie.
Nas nie.
Ja, P D.
Gości. Mina gości.
No jak można na Nemosu dajesz, dajesz, dajesz. Bij mnie, bij mnie. I to na box P P, nie? Box P P na Nemosy.
Rudy będzie buchał. Dałem im linka. Ja pierdolę.
Super! Super hero where to war.
Ranga Media P L please, please, please.
How to support the other hero.
Dajcie medyjkę, dajcie medyjkę.
Ha, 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 ha.
Czekajcie, skurwysynu. Boroliza wybił.
Oczywiście Boro bez rangi.
Skurwysynu.
Ja co muszę jakoś dobrze E Q ułożyć, a nie tak.
Boro rangi nie ma! Boro rangi kurwa nie ma!
A nie. On mu... Przecież on dawał wszystkim faworkę.
A no serio. I sam grał kuźwa z tym. Mm.
Też grał z cheaterami.
Bora się nawet na Ownera nie opłaca dawać. Przecież Boro cały serwer by rozwalił, jakby tylko mógł. Widzicie, jak ja mam pustki w shulker.
Ja w piątkach latam.
Jeszcze
Masz coś dać?
sam już nie mam.
Co?
Sam już nie mam.
Sam w piątkach latam.
Jak się słucha w Spotify Premium? Cieszysz się w pełni swoją muzyką, odtwarzając utwory bez przerw na
W sumie mam nawet wciul siódem.
Ej, coś ci napiszę na tym.
reklamy, a na dodatek w dowolnej kolejności, wyższej jakości dźwięku i w trybie offline.
S far far S S far far I with the battle the far far S
O takie muzyczne doznania chodzi. Dowiedź dowiedzieć się więcej.
Sprawdź to co.
the far far.
Kuźwa, tu kosmo.
O co chodzi? Nie wiem. Nawet nie wiem, o co chodzi.
Wiesz, no to zrobisz?
A nawet nie wiem, o co ci chodzi.
A dobra. Ty cze, szaman?
trzydzieści.
Ja mam full perki?
Co?
Ja mam prawie full perki.
Prawie czy masz full?
Prawie.
Tak, tak, już to widziałem miliard razy. Nie musicie tego pokazywać. I tak tyle nie wbije na serwer. Tylko powiedzieć. I tak pewnie tyle nawet na serwer nie wbije, więc no.
Hm.
Skoro tu właściciel sobie daje faworkę, nie?
Hm, fury. Uciekajmy, skurwysynu.
Boro, co zawiodło cię ranga?
Ej, chodź Max trzy.
Po co kto jest tam?
Czekam na tego, na, ski, na Skirita. Czy jak on ma?
Już on nie wbije.
Nie wiem, może wbije. Ale jak wbije, to z Boro pewnie.
Nie, jak... A w sumie jak wbije, to pewnie Boro, no.
Hm. Pewnie tak.
Kuźwa, ale czemu oni mi w ogóle to media zagrali?
Co, biją cię gdzieś? Dostajesz po piętach? Gryzą cię? Lekko, mocno.
Na razie mnie nie gryzie nikt.
Ej.
Muszę mieć dziesięć osób na live, no. No to co, szybkie dziesięć kont?
Bijmy tego sulejkę, bo... Tego sulejka. Ej, nie. Cel, traf, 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 nie. Niech trafi kogoś wreszcie, może w końcu.
Kuźwa. Nie wiem, co to w ogóle jakiegoś nie tak.
Dobra. Ryzyk, fizyk, raz się żyje.
Ej, masz... A jakie masz ity?
Raz się żyje, nie. Raz się żyje, kurde.
Kurde.
Raz się żyje, nie. Raz się żyje.
Krateczka?
Czekaj.
Dobra, wbijam się tu. Oj, sorry.
Ja, Pidi, wbijaj się, wbijaj się, wbijaj się w tego trapa, knokaj ich. Full knokaj, full knokaj, nawet nie patrz, że ja tam jestem. Knokaj, knokaj każdego. Ciebie wknokali? Czego?
To.
Dobra. Ja górę niż ty dół.
Ja muszę wyrobić, ja mam piątkę, ty nie zapomnij.
Tak.
Czekaj.
Dawaj. Tatuj.
Żartowałem. Walnąłem antyłeb, walnąłem łeba, walnąłem łeba.
Knokaj ich. To mi walnąłeś.
Kuźwa. Ja P D, jak mi to ścina. Lecisz cwelu?
Ej. Ej, bo ja dostaję po piętach.
Aha, oni aknoka mają, oni antyknoka mają.
E, e, bo ja dostaję, obrywam. Na półtorej serca.
Muszę wyrobić. Ja góra, ty dół.
Mieć górę, tak?
Weź ich knokaj.
Są! Są, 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 są.
Kuźwa, bana mi padła prawie.
Bij go! Bij ich! Ej, nie mnie, nie mnie, nie mnie. A bo my teraz jesteśmy.
Kratkę mamy, ty. Ty, ja muszę wyjść, bo ja padnę.
Też padnę. No ej, ale żeby tak grać jak oni, weź ich zbanuj tym, który teraz bił. Czekaj, ja będę nas chronił.
Ej, Cheetoza, ty dalej masz tego kosmo coś tam?
Ja. No, dalej mam.
A to White ci go rozjebał.
Dobra. G.
Nie wiem, coś tam odpierdolił.
Dobra, knokaj! Są.
Mam! Mam tego paliona, czy jak on tam ma?
Tego ze skinem Paliona. Dobra. Bania mi już padła.
Ty no właśnie, bania mi pada!
No ale jak? Że oni mają... Ej, dobra. Czekaj, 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 czekaj. To się da wyjść.
Ej, Citos, Citos.
Dobra, dałem. Co? Tutaj trzymam.
Bo White ci rozjebał tego kosmo coś tam.
No, huba. I co?
No rozjebał ci w ogóle wszystko.
Mi wszystko padło, weź mnie zabij! Bij, bij, bij! A.
Dedłem.
A, no to G G.
A to się nie opłaca, jak oni... A kto wbił serwer?
No dosłownie.
Boro? Ta, Boro wbił.
Ej, Boro, ogólnie czemu, ogólnie czemu mi media żeście zabrali?
Co?
Czemu mi media żeście zabrali tak w ogóle?
Komu?
No mi dwa tysiące piętnaście, ja teraz mam streama, nie? I no, i ostatnio mi media zabraliście.
White powiedział, że jesteś odpalony i że ci, że wziął ci rangę, bo nie będzie zmieni.
Jak odpalony jestem, kuźwa. Czysto przecież gram.
Ja wiem, tylko musisz do niego, nie?
A mogę odzyskać media?
No to kurwa nie do mnie. Ja tak praktycznie już kurwa nic nie
Ale kurwa na Discordzie jakoś C O masz, więc jaki chuj.
Ta, jakiś cwel kurwa dostał kurwa C O po pięciu minutach kurwa grania.
Czekaj, bo ja chyba idę po backupa.
I on, chłopie, i on chłopie
A bo ich już nie ma.
Czemu?
A White mu mówi, ja muszę kurwa zapłacić tysiaka, żeby kurwa zmienił pierdolone permisje na Discordzie.
Mhm.
Ja idę. To nie dawaj mu już. Ile ty już dałeś w ten serwer?
Nie wiem.
Czemu? Co?
Ile mniej więcej dałeś?
Ja pierdolę. Idę!
Zwolowi po dwóch minutach grania dali rangę, nie dał rangę. Więc trochę śmieszne.
Moim zdaniem gra na mocno na boxy powinna być zakazana, bo to się nie opyla już grać. Jak ktoś tak gra. A tak w ogóle, nie? Sigma Kubuś, co nie? Dostał degrada.
To?
Sigma, bo Sigma y, ten coś tam, Kubuś dostał y, degrada.
Ciekawe za co.
Za to, że patrzy, nie? Ja byłem czysty, nawet mnie nie sprawdził i daje mi bana za hitboxy, nie? A nawet mnie nie sprawdził. A poza tym ja miałem nagrania, jak się biłem z nimi, nie miałem żadnych hitboxów. A czemu ty każdemu dawałeś miecz? Procent ileś tam milionów. Procent, nie?
Co?
Dobra, dawaj max cztery.
Nie. Zaraz przyjdę. Szmata. Halo?
Tam na mojego ziomusia, który ma być.
Co?
Ja czekam na jednego typa, który ma być tutaj.
Aha, a masz jakiś hity?
Ja.
Sam nie masz?
No, co tam trzeba?
No siema, chłopie, kurwa. Za- zabrali mi media, nie? I czy byś mógł mi oddać, no? Masz właściciela, no to kurwa.
No ale mu musisz mieć tego, musisz mieć.
Kuźwa, kiedyś robiłem live'a, gdzie nikogo nie było i żebym media tak dostawał.
To rób live na TikToku, bardziej ci się będą wybijać.
Kurwa, nie nagrywam na TikToka.
To zacznij.
Nie.
No to nie dostaniesz media.
Nagrywałem się. Co?
To nie dostaniesz media.
Ja pierdolę. Stary, kurwa, zlituj się. A tak w ogóle, czemu Boro permis... Czemu Boro nie ma właściciela?
Mm. Nie wiem.
A na, a na Discordzie kurwa ma.
Nie wiem.
Kurwa.
Nie wiem, czemu tak jest.
To daj tą medię, no.
Mówię ci, jak będziesz spełniał kryteria, to dostaniesz.
A ile osób muszę mieć?
dziesięć.
Dobra.
Zrobisz to? Wierzę w ciebie.
Mhm. To kuźwa, jak ja jedną osobę mam.
No ale to, to zrób sobie na TikToku, będzie ci łatwiej tak.
No ale ja nie nagrywam na TikToka.
No to zacznij.
Ja F D.
Nie wiem, w czym problem.
Czekaj, bo Boro coś pierdoli na tikecie. Co? Idę! Dobra, to ja lecę do kolegów, siema. Czekaj, ze dwóch.
Ja nie mam siekierki.
Co?
Dasz radę?
A bo to nie jest ten, ja już myślałam, że to padło mi już bania.
A ty jesteś czternastka, ja ci czternastki mogę dać.
No.
A mieczyk masz jakiś dobry, czy nie za bardzo? O kurde, kuszę masz?
Nie.
Czekaj, E C, czekaj, rozkopuję ci, rozkopuję ci, rozkopuję, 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 rozkopałem, rozkopałem, rozkopałem pula, rozkopałem pula.
Patrz mi to tam. Dobra, G G.
Ale rozkopałem i stulejka teraz dosta- i teraz stulejka w pierdol dostanie.
Czekaj.
Prawie się wy...
Ale ja tylko padam dlatego, bo ja jestem słaby w nemosy, nie on mnie bierze w nemosy.
No stary, ja prawie też padłem.
<laughs> W sensie dobra, teraz już się będę klepał bez nemosów.
No zabiłem admina w trzech krokach, nie? <laughs>
<laughs>
Elka zabiłem. Co? Co?
Jesteś na jakichś cheatach, czy nie?
A, a ty?
Może.
Ja nie. Znaczy ja, ja można tak powiedzieć.
Czyli ty pewnie jesteś jakby nie na O P, to masz ten taksy włączone, czy coś takiego.
Przynajmniej taksy to nie powiedziałbym, wiesz tam kurwa.
Boksy na pula.
No, no chłopie, ja mam taką kilaurę, że mnie kurwa nie mogą wykryć. No! Stulejka! Stulejka dostanie taki pierdol z kilau. Proszę! Proszę! Nie lotka!
Ale nie,
On się wywala! On się wywala! Aha, Stulejka też odpał. Stulejka? Co tak, tak, tak mnie wyzywałeś, tak mnie wyzywałeś na swoim streamie, tak? Tak mnie wyzywałeś, że jestem pizdą życiową i nie umiem grać w Minecrafta, a teraz co? No dawaj Stulejka, bitka!
Pamiętacie mnie? Nie.